Świat N B A kojarzy nam się z wielkimi emocjami na parkiecie, milionowymi kontraktami i tłumami fanów, którzy kibicują swoim ulubionym drużynom. Ale zawodnicy N B A to nie tylko koszykówka, to także styl życia, który często odbija się w ich samochodach. Jednak uwaga, nie mówimy tutaj o zwykłych luksusowych autach, jakich jest pełno w garażach celebrytów. Mówimy o samochodach, które są tak dziwne, że na ich widok nawet najbardziej zagorzali fani N B A mogą się złapać za głowę. W końcu dla wielu graczy liczy się tylko jedno – wyróżnić się za wszelką cenę. Od opancerzonych potworów, przez auta inspirowane butami, aż po samochody z jacuzzi. Gotowi? To będzie podróż pełna szaleństwa i luksusu. Pierwszy na naszej liście jest król parkietów LeBron James. Gdy jesteś jednym z najlepszych koszykarzy w historii, zwykłe Ferrari czy Porsche po prostu nie wystarczy. LeBron zdecydował się na Lamborghini Aventador, ale oczywiście nie takie zwykłe. To Lamborghini pokryte jest niestandardowym wzorem, który nawiązuje do jednej z edycji jego butów Nike LeBron jedenaście. Buty stały się inspiracją do stworzenia tego auta. Samochód wygląda, jakby wyszedł z jakiegoś futurystycznego filmu. Intensywne kolory, geometryczne wzory i niezwykłe detale sprawiają, że każdy, kto zobaczy ten pojazd z ulicy, wie, że należy do kogoś wyjątkowego. A cena? Ponad pięćset tysięcy dolarów. Ale kto by się przejmował, gdy zarabia się miliony? A skoro już mówimy o wielkości, nie możemy pominąć jednego z największych zawodników N B A, dosłownie i w przenośni. Shaquille O'Neal, bo o nim mowa, postanowił, że zwykłe auto osobowe to dla niego za mało. I tak został właścicielem Forda F sześćset pięćdziesiąt. Jeśli zastanawiacie się teraz, co to za pojazd, wyobraźcie sobie miniaturową ciężarówkę, która wygląda, jakby była gotowa przewieźć pół drużyny N B A. Shaq słynie z tego, że wszystko, co robi, musi być duże i to auto idealnie wpisuje się w jego styl życia. Zamiast luksusowych detali mamy tutaj potężne koła, masywną sylwetkę i wnętrze przystosowane do jego wzrostu. W końcu nie każdy samochód może pomieścić dwumetrowego giganta. Ale jeśli myślicie, że Shaq to szczyt ekstrawagancji, poczekajcie na to, co wymyślił Gilbert Arenas. Był znany nie tylko z dobrych występów na boisku, ale także z dość nietypowych pomysłów. Jednym z nich było zamontowanie jacuzzi na pace swojego G M C Sierra. Jak tłumaczył sam Arenas, po ciężkim meczu lubił się zrelaksować, a skoro można mieć jacuzzi w domu, to czemu nie w samochodzie? Niewielu zawodników N B A może pochwalić się czymś równie szalonym. Można powiedzieć, że Arenas wyniósł pojęcie mobilnego relaksu na zupełnie inny poziom. Niestety jest to tylko plotka, nie ma żadnego zdjęcia tego samochodu w internecie. Gilbert podobno lubił trochę podkoloryzować rzeczywistość, ale miejmy nadzieję, że to akurat było prawdą. Idziemy dalej i trafiamy na jedną z najbardziej barwnych postaci w historii N B A, Dennisa Rodmana. Słynął z szalonego stylu zarówno na boisku, jak i poza nim, więc nic dziwnego, że jego samochód też musiał być nietypowy. Mowa o Hummerze pomalowanym w jaskrawy kamuflaż. Ale to nie był zwykły kamuflaż. Rodman wybrał kolory tak intensywne, że jego auto wyglądało jak dzieło współczesnej sztuki. Wnętrze Hummera zostało przerobione tak, aby pasowało do jego zwariowanego stylu życia, z mnóstwem udogodnień i nietypowych detali. Rodman zawsze lubił szokować i jego Hummer był tego doskonałym przykładem. Ale jeśli mówimy o szalonych samochodach, nie możemy pominąć Dwighta Howarda. Jeśli chodzi o jego samochód, Dwight postawił na Knight X V.
Opancerzony S U V, który wygląda jak pojazd wojskowy gotowy do przetrwania apokalipsy. Ten potwór waży ponad sześć ton i jest jednym z najbardziej luksusowych opancerzonych pojazdów na świecie. Auto ma kuloodporne szyby, wzmocnione panele boczne i wnętrze, które bardziej przypomina prywatny odrzutowiec niż samochód terenowy. Dwight przyznał, że zawsze lubił czuć się wyjątkowo bezpiecznie, a ten samochód daje mu taką pewność. No i robi niesamowite wrażenie na każdym, kto zobaczy go na ulicy. A teraz czas na coś naprawdę szalonego. Hassan Whiteside. Znany z zamiłowania do wyjątkowych rzeczy, jest właścicielem jednego z najbardziej nietypowego auta wśród zawodników N B A. Sześciokołowego potwora o nazwie Big Shirley. To zmodyfikowany Jeep Wrangler Sahara z dwa tysiące dwudziestego roku. Sześć potężnych kół, czterdziestocalowe opony, wzmocnione zawieszenie i co najważniejsze, silnik Hellcat o mocy dziewięciuset koni mechanicznych. Prace nad tym pojazdem trwały prawie dwa lata i pochłonęły około tysiąc osiemset godzin pracy. Koszt modyfikacji około trzysta trzydzieści tysięcy dolarów. A skąd nazwa Big Shirley? Tłumaczy to w prosty sposób. Jest duża, piękna jak mama z południa. Następną legendą N B A jest Michael Jordan, który mimo upływu lat wciąż pozostaje ikoną. Jordan postawił na coś bardziej klasycznego, Ferrari Testarossa. To auto jest równie ponadczasowe jak sam Michael. Eleganckie linie, klasyczna czerwień i legendarne logo Ferrari. Jordan nie musi krzyczeć swoim stylem, on mówi ciszej, ale równo wyraźnie. Kolejnym zawodnikiem, który stawia na moc i klasykę, jest Rudy Gay. Jego Dodge Challenger to esencja amerykańskiego muscle caru. Potężny silnik, agresywny wygląd i niepowtarzalny styl. Rudy wybrał pojazd, który doskonale oddaje jego charakter, zdecydowany, silny i niezależny. Skoro mówimy o luksusie i szybkości, warto wspomnieć o Benie Simmonsie. Simmons jest znany ze swojego zamiłowania do drogich rzeczy, więc nic dziwnego, że postawił na Ferrari cztery osiem osiem Spider. To auto to prawdziwe dzieło sztuki inżynierskiej. Lekka konstrukcja, potężny silnik V osiem i nieziemska aerodynamika sprawiają, że jazda nim to czysta przyjemność. Ale Simmons nie poprzestał na standardowej wersji. Jego Ferrari zostało spersonalizowane. Wnętrze wykonane z najlepszej jakości skóry, a nadwozie pokryte unikalnym odcieniem czerwieni, który mieni się w słońcu niczym płynny metal. To nie tylko samochód, to symbol jego statusu i sukcesu. A teraz trochę klasyki, moi drodzy. Kawhi Leonard to jedna z najbardziej enigmatycznych postaci w świecie N B A. Gdy inni zawodnicy celebrują swój sukces na pokaz, inwestując miliony w najnowsze super samochody, Kawhi pozostaje wiernym swoim zasadom, prostocie, praktyczności i dyskrecji. To podejście doskonale odzwierciedla jego wybór samochodu. Stary, niezawodny Chevy Tahoe z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku. Co ciekawe, Leonard używa tego samochodu od czasu swoich studenckich lat i nigdy nie widział potrzeby, by go zmienić, mimo że mógłby kupić dowolny samochód na świecie. To po prostu działa. Tak Kawhi tłumaczy swoje przywiązanie do Tahoe i to zdanie świetnie oddaje jego osobowość. Leonard jest typem człowieka, który nie potrzebuje atencji, błysku fleszy ani zewnętrznych oznak bogactwa. Woli skupić się na pracy, ciężkich treningach i konsekwentnym dążeniu do celu. Jego samochód, choć stary, jest symbolem lojalności i minimalizmu, co w świecie N B A, gdzie króluje przepych, jest prawdziwą rzadkością. Oczywiście wielu zastanawia się, czy Leonard kiedykolwiek zmieni swój ukochany pojazd, ale znając jego charakter, raczej nieprędko zobaczymy go w luksusowym Lamborghini czy McLarenie. Ale teraz pokażę wam kogoś, kto bardzo chętnie się pokazuje w takich samochodach i jest to LaMelo Ball. Młody, utalentowany, z dużą pewnością siebie i charakterystycznym stylem życia. Nic dziwnego, że jego wybór padł na Lamborghini Urus.
Ale oczywiście nie w zwykłej wersji. LaMelo postanowił wyróżnić się już na pierwszy rzut oka, wybierając jaskrawo żółty kolor nadwozia, który doskonale pasuje do jego ekscentrycznej osobowości. Jego Urus został dodatkowo wyposażony w agresywny pakiet aerodynamiczny oraz niestandardowe felgi, które nadają mu jeszcze bardziej sportowego charakteru. To nie tylko luksusowy S U V, ale też prawdziwa bestia na kołach. Pod maską kryje się silnik V osiem o mocy sześćset pięćdziesięciu koni, co pozwala temu ważącemu ponad dwa tony samochodowi rozpędzić się do setki w zaledwie trzy i pół sekundy. Jego Lamborghini Urus idealnie pasuje się w jego wizerunek. Co ciekawe, LaMelo przyznał w jednym z wywiadów, że odkąd był dzieckiem, marzył o tym, by jeździć Lamborghini. I teraz jako gwiazda N B A może spełniać swoje marzenia i robi to naprawdę w wielkim stylu. I na koniec przechodzimy do największej gwiazdy Phoenix Suns, Devina Bookera. Jego kolekcja samochodów robi ogromne wrażenie, ale to jeden pojazd poszczególnie przyciąga uwagę. Odrestaurowany Chevrolet Impala z tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego dziewiątego roku. To nie jest zwykłe auto, które można zobaczyć na ulicach każdego dnia. To prawdziwy klasyk, który wygląda, jakby został przeniesiony w czasie prosto z lat pięćdziesiątych. Impalę Bookera wyróżnia błyszcząca kremowa karoseria, mnóstwo chromowanych detali oraz piękne wykończenie wnętrza w stylu retro. Skórzane fotele, drewniane elementy na desce rozdzielczej i oryginalna kierownica sprawiają, że każdy przejazd tym autem to podróż w przeszłość. Booker przyznał, że od zawsze fascynowały go klasyczne amerykańskie samochody, a Impala była jednym z jego ulubionych modeli. Regularnie korzysta z tego samochodu, jeżdżąc nią po mieście, jak mówi, uwielbia to uczucie, gdy jedzie klasykiem, a ludzie na ulicach odwracają za nim głowy. Dla niego to nie tylko samochód, to część historii motoryzacji, którą można mieć na własność. Co ciekawe, Booker ma jeszcze kilka innych klasycznych samochodów w swojej kolekcji, ale to właśnie Impala z pięćdziesiątego dziewiątego roku zajmuje w niej szczególne miejsce. To nie jest tylko piękne auto, ale również niezwykle rzadkie, co czyni je prawdziwą perełką. W świecie, gdzie dominują nowoczesne super samochody, Devin Booker wyróżnia się swoim stylem. Auta zawodników N B A to coś znacznie więcej niż tylko środek transportu. To sposób na wyrażenie siebie, pokazanie swojego stylu i wyróżnienie się w tłumie. Od skromnego Chevy Tahoe Kawhi'a Leonarda przez futurystyczne Lamborghini LaMelo Balla aż po klasyczną Impalę Devina Bookera. Każdy samochód ma swoją historię i odzwierciedla charakter właściciela. Które auto według Ciebie było najdziwniejsze? Daj znać w komentarzach i nie zapomnij o subskrypcji. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie.